Platforma wiertniczo-poszukiwawcza ropy naftowej na Bałtyku. Zbudowana na amerykańskiej licencji w wyspecjalizowanej stoczni holenderskiej, należy do organizacji Petrobaltic, której udziałowcami są Polska, NRD i Związek Radziecki. Wstępne sygnały geologów wskazywały na obecność złóż ropy i gazu pod dnem Bałtyku. Wiercenia rozpoczęto przed 2 laty od szelfu polskiego. Wymagały one wyszkolenia całego zespołu specjalistów w zupełnie nowej u nas dziedzinie. Pierwszy odwiert nie przyniósł wyników. Przy drugim wiosną tego roku, 70 km od brzegu na wysokości Rozewia, natrafiono na złoże ropy i gazu. W kadłubie pontonu znajduje się pracownia geologiczno-fizyczna, zbiorniki paliwa i wody oraz maszynownia. Załoga liczy 125 osób i zmienia się co 2 tygodnie. Poza kabinami mieszkalnymi dysponuje zapleczem socjalnym, sauną, łaźnią, pralnią, kuchnią i stołówką. Obsługują platformę 2 holowniki. Jeden z nich pełni stałą służbę wartowniczą. Tak nasz operator dostawał się z holownika na platformę, gdzie właśnie międzynarodowa załoga zebrała się przy pierwszej próbce bałtyckiej ropy. Na pokładzie znajduje się lądowisko dla helikopterów, które utrzymują szybką łączność z lądem. Do zbadania całości złoża i jego możliwości eksploatacyjnych potrzebne są dalsze prace i nowe platformy, tym razem wydobywcze.